Siema, witam Was ponownie na kanale Po Prostu Geek. Dziś sobie zrobimy taki króciuteńki odcinek, a mianowicie zrobimy unboxing saszetek z najnowszej serii minifigurek, czyli 20 serii, ale to wszystko po intro. Zapraszam. Tak jak wspomniałem wcześniej, dzisiaj mamy malutki, szybciutki unboxing, bo mamy tylko 3 saszetki. A dlaczego tylko 3? Bo tylko 3 mogłem zamówić. Taki był limit, jeśli chodzi o zamówienie u mnie, z mojego sklepu z klockami, 3 na jedno zamówienie, więc przyszły 3 z ostatnim zamówieniem. Oto i one, moi mili, 3 saszeteczki Bang. Są 3, 3, 3. I otworzymy sobie każdą po kolei, jedną po drugiej i sprawdzimy, co w nich jest. Dobra, ja tutaj mam specjalne urządzenie do tego, żeby specjalistycznie otworzyć każdą z tych torebeczek, każdą jedną. I otwieramy. Pierwszą. Pyk, ładnie otwarte. Nie wiem, co jest w środku. Jest to pełna, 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 pełna niespodzianka. Proszę bardzo, pani pirat. Super. Tutaj mamy książeczkę, widzicie? Książeczkę mamy. Jest zaklejona. Nie wiem, dlaczego jest zaklejona, ale jest zaklejona. Sklejona taśmą. Oto i wszystkie figurki, które możemy zebrać. Tak jest, widzicie? Wszystkie figurki. I mamy też 10 lat Lego Minifigures, z takim oto klockiem, tylko z tym razem mamy 2 na 3 taile. Tak to wygląda, ale w każdym razie mamy pierwszą tutaj panią pirat z numerem 5. Co my tu mamy? Moi kochani, jest akcja taka, że podoba mi się to. Mamy dodatkowe klocki. Mamy dodatkowe klocki, moi mili, bo mamy tutaj piórko i dodatkową szablę. I tak, i mamy panią pirat, jak sami możecie zauważyć. Mamy nadruk na spodniach, mamy nadruk na bluzeczce, mamy fajne włosy razem z czapką. I myślę, że te włosy mogą być nie tylko damskie, moi mili, nie tylko damskie, bo w tamtych czasach nie tylko kobiety chodziły w długich włosach, mężczyźni też. Jak widzicie, z przodu mamy dwa skórzane pasy, jeden w talii, drugi tutaj mamy przez pierś, przez tors. Moi mili, tak jest, mamy złote sprzączki, z tyłu, jak możecie zobaczyć, też mamy te pasy przeciągnięte tak samo, poza tym mamy jakąś sakiewkę z tyłu. Mamy dwie buźki, jedną taką ar, ar, A taką bardziej uśmiechniętą, a drugą bardziej złowrogą. No i możemy zauważyć, że ma taki malutki pieprzyk, nie? Na buzi ma taki malutki pieprzyk. Plus mamy tutaj jeszcze mały nadruk na nóżkach. Widzicie? Widzicie? Widzicie. Dobra. Całkiem fajnie się prezentuje ta figurka. Przejdźmy do następnej. Ciekawe, czy pracownicy przed wrzuceniem tych figurek do paczki sprawdzali, co w nich jest, bo ja nie wierzę, że moi mili, mam drugą taką samą figurkę. Drugą taką samą figurkę, czyli już nie będziemy jej omawiać. Mam dwie panie pirat, proszę bardzo. Dwie panie pirat, jakby mi się trafiła trzecia, to by było coś niesamowitego. No cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz. Mamy za to dużo, dużo mieczy. Dwie panie pirat. To muszę powiedzieć, że jestem zawiedziony, że mamy dwie takie same figurki, ale jestem teraz bardzo zadowolony, bo wiem, co jest w tej paczce, moi mili. Wiem, co jest w tej paczce. Dało się to wyczuć. Bardzo się cieszę, że trafiłem na tą minifigurkę. Ale chciałbym jeszcze inne, także będę musiał zamawiać jeszcze. Proszę, moi mili, z okazji 10. rocznicy, tak jest, ze specjalnym klockiem 10, 10 lat minifigurek. Proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jestem mega, mega zadowolony w takim razie, że ta figurka przyszła. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj rocznicową minifigurkę, staje z klockiem typu z przebraniem za klocka, 3 na 2 tile, 2 na 3. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj jedną buźkę, bardzo fajne włosy z tego co widzę. Takich wcześniej nie widziałem, bardzo mi się podobają. Mamy bardzo szeroki, fajny uśmiech, a w dodatku co? Mamy ten klocek z okazji właśnie z nadrukowaną dziesiątką, czyli wiemy, że jest to 10. rocznica, tak, 10. rocznica serii Lego Minifigures, minifigurek, tak jest, minifigures. Minifigures. No tutaj chciałem jeszcze tak naprawdę dostać kilka rzeczy, także muszę jeszcze kilka rzeczy zamówić, bo na pewno chciałbym jeszcze dostać tak, płetwonurka, wikinga, rycerza, tutaj tego małego Meksykanina Sancho Pancha, może karatekę. Jeśli chodzi o buźki, to jeszcze może gościa z dronem, bo ma fajny, fajny plasterek na buźce. No i może jeszcze lekkoatletę. Nie, ale tak najbardziej na świecie to rycerz i nurek.
I myślę, że to będzie bardzo dobre. Dobra, spróbujemy. Mam nadzieję, że następnym razem się uda. Mam nadzieję, że Wam się podobał szybki unboxing. Szkoda, że dwie takie same figurki dostaliśmy. Może ktoś jedną z tych figurek dostanie przy następnym jakimś rozdaniu. Zobaczymy. Może tak, może nie, kto wie. Bądźcie na bieżąco, obserwujcie. Zobaczymy, co się będzie działo. Dziękuję bardzo, bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. Yo!